Zaraz, co? Co? Jest, jest wrzesień jeszcze, a już mamy zwiastun Thunderbolts?
To? Ponad trzyminutowy teaser?
I to ta, no, i to taki długi?
<laughs> Natalia, mówisz to, jakby to była wada.
No nie no, to co zwiastun dostaniemy, wiesz, dwadzieścia minut?
Cześć, witajcie w Hype Trainie. Ja jestem Jacek, ze mną są Natalia, Radek i dzisiaj obejrzymy sobie zwiastun Thunderbolts, który totalnie nas zaskoczył. Bardzo dużo zwiastunów, gdzieś tam są jakieś pogłoski, a to będzie zwiastun, a to czasami są zwiastuny zwiastunów.
Tak.
A tym razem nie, po prostu Marvel wrzucił to, wrzucił też plakat. Radek coś tam komentował, że jakby realizacja jego jest trochę tam ech, ale chodziło ci pewnie bardziej o Florence Pugh na plakacie.
Oczywiście, tak. Piu, piu to tam...
A wiesz co, wiesz co? Ja nie mam z tym najmniejszego problemu, ale ten, ale ta czcionka, ten walnięty ten impact, ala impact, czcionka i taki coś, jakby sam koncept jest super, jakby, jakby fajnie jest wymyślony ten plakat, ale coś on jest taki na kolanie trochę zlepiony.
E, po...
Znaczy ja mam w ogóle wrażenie, że jak gdzieś już to widziałam, muszę sobie poszperać, gdzie, w jakich plakatach to kiedyś widziałam, bo mam wrażenie, że to jest, że gdzieś to już było. W ogóle mam wrażenie, że to jest jakieś takie strasznie pastiszowe. Dzisiaj ponoć też dropnął ten plakat z Gladiatora dwójki i y, któryś z was słusznie zauważył, że wygląda to jak wyciągnięte z, wiesz, z lat dawnych.
Dosłownie, nie, dzięki temu, że w tej samej chwili wyszedł plakat Gladiatora dwa, to w sumie ten plakat Thunderbolts nie jest taki najgorszy.
Dobrze, ale co my tutaj gadamy? Przejdźmy do tego zwiastuna, ponieważ on jest tak długi.
Tak, o Jezu, nie wyrobimy się. Dobra, trzy, dwa, jeden.
I click leave on porch.
Hmm.
Your subordinates will be reported to DoorDash H Q.
Jak gdzieś tam mi mignął ten zwiastun, który wyciekł z D dwadzieścia trzy.
Alexi, it's me. Open up.
Zaczyna się chyba tak samo.
A.
Elena?
O!
Hold on!
Hmm.
Elena!
Hi, Dad.
Sorry about the wait.
O!
Uh, it was on important call. Highly classified.
O, ten
Lot of
O
typowy
work, lot of
nie.
stary.
work. Many irons in fire.
<laughs> No właśnie chciałam powiedzieć.
You feel fulfilled?
Oh, yeah. Yeah, so full. So filled. But why do you ask this? What, uh, what brings you here?
What are you cooking?
What are the...
There is something wrong with me.
Hmm. O, wow.
U,
An emptiness.
u, u.
I'm just drifting.
Paki.
Hmm.
Nasi wszyscy...
And I don't have purpose.
O Jezu, jest, jest John Walker.
I thought throwing myself into work was the answer.
A on jest tak świetny.
U.
Bardzo go polubiłem, w, znaczy tego aktora polubiłem w różnych rolach. Później w innych produkcjach też, jak już był po Kapitanie Falconie i Zimowym Żołnierzu.
Mhm. Ale on był też świetnym, ale, ale tam też był świetny.
Tak.
Hmm.
Był tak świetny, że autentycznie nie lubiłem tej postaci, ale tak jakby po prostu miałem jej nie lubić.
Hmm.
With your feet
O, w sumie to będzie, to będzie fajne połączenie.
Hmm.
Mhm.
Oho.
O Boże, ile tutaj wszelkich półantagonistów, antagonistów się pojawia. O Boże.
Oh, oh no.
Who are you?
O.
Uh, I, I'm I'm Bob.
Mm?
Who sent you, Bob?
Nobody. Were you all you were all sent?
Co to za baza rebeliantów z Gwiezdnych Wojen?
Everyone here has done bad things. Shadow ops. Robbing government labs. Contract kills.
Yeah, so?
So, someone wants us gone.
O nie, nie.
Ma klimat szpiego, taki mega szpiegowski
O.
What the hell?
klimat to ma, wam powiem.
We're brought up with this
O.
Mm, jest Valentina.
belief that there are good guys and there are bad guys.
What's the plan?
Do, ze zmywarki.
This could get messy.
Zmywarki.
Jest to całkiem ładnie
Jaka w ogóle
Eventually, you come to realize that
nakręcone, znaczy jest to ładnie nakręcone, jest to ładnie
i dobra ścieżka
there are bad guys
wymyślone.
dźwiękowa, dobra aranżacja.
and there are worse guys.
I to słynne ujęcie z windy.
And that's
I winda.
Mhm.
Look at you. So adorable.
Avengers z AliExpress.
Z teamu.
Don't worry, she's bulletproof. What happened to bulletproof?
O.
It's bulletproof-ish!
Ish.
Is that Bucky?
Yup, that's him.
No tak.
That's not good.
<laughs>
W sensie to jest nadal teaser. Okej, to jest nadal teaser.
Tak.
Tak, bo to nic nie pokazuje.
Trochę upadła mi moja teoria, bo liczyłem, że ten zwiastun będzie jeszcze troszkę bardziej lepiony na kolanie, tak żeby, no tak jak ten plakat trochę, później nam coś ujawnić w finalnym, w finalnym etapie marketingu tego filmu, ale jest to bardzo kompetentny zwiastun od początku do końca.
Znaczy, znaczy jest to zwiastun, tak jak powiedziałeś, bardzo teaserowy, bo tak jakby widzimy pewne zawiązanie akcji, widzimy tak jakby co tu będzie się działo.
Tak.
No, że to widzieliśmy tak jakby, że no Thunderbolts muszą się zebrać, coś tam będą robić, ale tak naprawdę, co tak naprawdę, o czym będzie ten, ten film, to my za bardzo nie wiemy, bo
Nie, w sumie to nadal nie wiemy.
Czy to będzie taki, ale wiemy, jaki będzie klimat, że to będzie taki bardziej klimat szpiegowski, co mnie najbardziej cieszy. To są wszystko postacie, które ja bardzo lubię, które wiecie, gdzieś tam były jakieś takie marginesowe bardziej, których nie dostaliśmy nigdy pełnego rozwinięcia, ale gdzieś one złapały mnie za serce i czekałam na to, aż się pojawią.
To jest, to jest właśnie ten payoff, na który czekamy w przypadku wprowadzenia niektórych postaci w fazie czwartej albo na początku fazy piątej, bardziej w fazie czwartej.
Więc tak, tutaj, no i trochę postaci, które mieliśmy już wcześniej, no ale to głównie Bucky, tak.
I Jelena.
Jelena to też jest faza czwarta.
Tak, tak, ale w przypadku Bucky'ego to jednak mieliśmy tego Falcona Zimowego Żołnierza, jednak tego Bucky'ego już mieliśmy sporo, a tutaj widać, raczej przynajmniej ten zwiastun jest tak zmontowany, że jednak ta Jelena jest w centrum.
No w sumie.
Widać o tym, że, że znaczy zobaczymy, jak będzie ostatecznie, ale jednak ten zwiastun się jednak skupia na niej i ona tak jakby być może będzie tą główną bohaterką dookoła te inne postaci będą, bo to też jest zawsze problem takich, takich, takich zespołowych filmów, że na ile tak jakby będą w stanie pokazać tych wszystkich innych posta- postaci, chociaż my większość z nich znamy, bo tak jakby z nowych to mamy tylko tego Sentriego pokazanego w zwiastunie, o którym nie wspomnieliśmy właśnie e, więcej.
Tak. No bo w sumie o nim to za bardzo też więcej nie wiemy, taka jest prawda.
Tak.
Jest jeszcze Ghost w nowym
Mhm.
Tak, tego, tak, tak.
kostiumie.
Znaczy, a to jest właśnie ciekawe właśnie w kontekście tej bohaterki, bo jednak z tych wszystkich postaci, które znaliśmy, to jednak w przypadku Ghost, no jednak ten występ w Ant-Manie i Osie, to jednak tak jakby mam wrażenie, że jakbym tak sobie nie zastanowił się bardziej, to bym mógł nawet zapomnieć, że ona tam była.
Tak. Tak.
A ja, znaczy ja właśnie chciałam, no właśnie ja się chciałam was zapytać, sko-, że wiem gdzieś, że gdzieś ta postać była, i
Dużo osób nie skojarzy.
<laughs>
dopiero mi przypomnieliście, ale nie zdążyłam się o to zapytać. E, serio, totalnie zapomniałam o jej istnieniu i to chyba oznacza, że muszę sobie po prostu powtórzyć.
Też nowy kostium, trochę, trochę tak jakby nowa wersja tej postaci.
Jak obej...
Znaczy nadal M C U, nadal jakby kontynuujemy, co nie? Ale to jest też fajne, ale wiecie, co mi się wydaje? Że, że jakby ten film nie może być reklamowany. Patrzcie, to są te wszystkie postaci, które gdzieś tam były w, we wcześniejszych produkcjach M C U, bo jest jakaś szansa, że nie wszyscy oglądali wszystko i nie wszyscy znają każde dosłownie podłoże każdej postaci. To jest bardziej takie, o, okej, mamy zbitek postaci, które były wcześniej w M C U, ale będzie najważniejsza ta dynamika Thunderbolts i tej drużyny, jakkolwiek antypatyczna i jakkolwiek patologiczna ona nie będzie.
A. A.
I tutaj wiemy też, że ten Red Guardian będzie pewnie takim naszym comic reliefem tej drużyny.
Tak, a czyli...
On będzie gdzieś rozładowywał te całe napięcie, które nam się będzie, e, nawarstwiało, bo jednak w większości tych postaci, które tu mamy, to one są takie, wiecie, moc, mocno poważne, takie, wiecie, n-, nic śmiesznego, a Red Guardian po prostu pewnie będzie roz trochę nam, chociaż ten
Wi- wiadomo, wi-
Od początku.
Sentry też może być tak, i ten Sentry też może być jeszcze też taki trochę rozbijający.
tak jakby... Ale tak jakby trudno, nie wiemy, tak jakby na podstawie tego zwiastuna, bo tak w sumie się przedstawia nam i tyle się na tym kończy. Ale to jest w ogóle ciekawe też w kontekście tego, co mieliśmy w zwiastunach Kapitana Ameryki e, najnowszego, e, że na ile tak jakby te filmy będą powiązane. Tak jakby na ten moment nie wiemy.
Tak.
Wiemy oczywiście, że będzie, e, że będzie tak jakby w tym filmie Thunderbolt e, Ross.
I tutaj to jest na pewno...
No właśnie, it's in the name, więc tak wypadałoby, ale
Tak.
No.
niekoniecznie, bo jest gwiazdka i tak w sumie nie wiadomo. Jest bardzo podobny ten zwiastun do tego Kapitana Ameryki, ale brakuje na końcu tego czerwonego pudziana, jak to powiedział <laughs> kiedyś Tomek Całka. Więc, yy, ale przez, ale jakby oba zwiastuny też są takie właśnie bardziej szorstkie, takie bardziej realistyczne, po prostu bardziej przyziemne. I to jest bardzo duża zaleta tego zwiastuna.
No bo to będzie niby superhero, ale bez takiego superhero, y, gdzie,
Bo to będzie anti-hero.
Antihero.
ant-, antyhero, dobra.
Tak.
Nie wiadomo, to jest, to jest Marvel, tutaj będą odjechane rzeczy, tutaj będą różne fantastyczne rzeczy, ale nie w takim stopniu.
Elementy.
Tak, jakby cały film wydaje się bardziej ugruntowany na miejscu,
To, to będą elementy, a nie takie.
Tak, znaczy...
na, na ziemi.
Macie hype?
Tak, ale jakoś trochę mam hype'u, ale jakoś mam wrażenie, że przy wszystkich tych szpiegowskich rzeczach to jednak cały czas gdzieś tam w tle pojawia się jakaś tajna inwazja, tajna inwazja gdzieś tam i
Macie hype? Tak.
Nie, nie, nie,
szepcze.
Nie, to mi nie, to nie, to
nie, nie, nie.
<laughs>
nie jest to, co mi dzwoni. Właśnie mm, ja po prostu nie...
W ogóle nie.
Ja mam to, że Thunderbolt super, te postaci super, tęskniłam, chciałam je zobaczyć, ale ja nie przepadam tak do końca za takimi właśnie szpiegowskimi klimatami, więc e, jasne, zobaczę. Mam nadzieję, że przez to, że nie mam aż tak wielkiego hype'u, bardzo miło się zaskoczę.
Znaczy, czy szpiegowski? Może trochę, ale bardziej tak najemnicy w akcji. To, to jest jakby bezpośrednie wytłumaczenie fabuły tego, znaczy przynajmniej z tego, co wiemy, konceptu, nie fabuły, co nie? Więc y, mi się podoba to, jak jest nakręcone, to jaki jest klimat. To jest nadal tylko teaser, czekamy na to, aż będzie, jakby będzie, dostaniemy zwiastun pewnie przed Kapitanem Ameryką albo po Kapitanie Ameryce, w zależności od tego, jak, jakby co się wydarzy w tym, w tamtym filmie.
Raczej przed.
Ale tak, oba filmy już blisko dosyć.
Tak. Co to sugeruje, że tak jakby za, zamiast zwiastunu przed, to po prostu będzie scena po napisach, która będzie zwiastunem Kapitana Ameryki. W sumie jest taka opcja, bo już tak raz zrobili.
W sensie zwiastunem Thunderbolts w Kapitanie Ameryce.
Tak, zwiastunem Thunderbolts, oczywiście.
Eee, no, no, to mogłoby tak być rozegrane, rzeczywiście.
Ej, tak jak skończyli już Thunderboltsów prawie, to może już rzeźbią tego Blade'a.
Tylko pytanie, czy... <laughs> Tak, jasne. Tylko pytanie, czy, czy tytuł zostanie taki, jaki jest, czy zostanie zmieniony przed premierą filmu, jakby przed Kapitanem, czy po Kapitanie, czy w ogóle nie, czy to jest jakby jakiś taki... Bo wiesz, o tym się mówi, co nie, że może jakieś tam, a jakiś Dark Avengers, coś w tym stylu, ale może to być po prostu zabawa dla pewnego konceptu, który będzie nam wyjaśniony dokładniej w tym filmie, już podczas oglądania tego filmu. No
Nie no, mam nadzieję, że, że Thunderbolt zostanie, bo to jest super nazwa.
to prawda, Thunderbolts też powinni być jako drużyna sama w sobie i dlatego obstawiam, że finalnie ten film tak się będzie nazywać, ale może długo to nie pozostanie.
Tak mi się wydaje, nie wiem, ale bo właśnie na początku tak mi się wydawało, przez to, że ten plakat jest taki trochę sklejony na kolanie, przez to, że jakby ten, jakby przez to, że ten plakat i jakby marketing przynajmniej na razie nie ma jakiejś takiej gotowej identyfikacji wizualnej i tego jakby nie gra mi tutaj coś. Co, coś mi tu śmierdzi, tak coś, coś, coś tutaj nie gra, ale to może być całkowicie
Myślisz, że Marvel coś gotuje, coś tam gotują, coś tam...
ale to może być całkowicie moje delulu i Marvel może po prostu ze wszystkimi się bawić. I tyle. O tak.
Tak, a po prostu może zmienią tytuł na To zawsze Thunderbolts.
O. Dajcie nam znać, co wy uważacie na temat tego zwiastuna. Musieliśmy przesunąć nasze omówienie Agaty pierwszych dwóch odcinków, która teraz ma premierę na Disney Plusie, więc zapraszamy was na to omówienie prawdopodobnie jutro. Albo jak oglądacie to później, to już możecie obejrzeć na kanale, ale tak, musieliśmy trochę opóźnić, bo są priorytety. Zostańcie z nami w Hype Trainie po więcej reakcji oraz zapraszamy was na inne rzeczy, na przykład na naszym serwerze na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu. Do zobaczenia. Na razie.